Dzień dobry. Z tej strony Jerzy z vlogu o jeszcze niewiadomej nazwie. I to jest w ogóle śmieszne, bo jest 5 kwietnia i wy, oglądając to, już wiecie, jak ten vlog się nazywa, a ja jeszcze tego nie wiem. Mam kilka pomysłów fakt faktem, ale raczej żaden nie będzie związany z Chorwacją z prostej przyczyny, bo wydaje mi się, że to nie będzie tylko chorwacki vlog, chociaż na samym początku będzie tylko taki. Natomiast mam nadzieję, że docelowo znajdziecie tutaj też więcej innych ciekawych treści, więc po prostu czekajcie cierpliwie. Ja wiem, że w ogóle w pierwszym vlogu zbyt dużo rozmawiałem o samochodzie, a tak się składa, że znowu w nim jesteśmy, ale po prostu podoba mi się to ujęcie, lubię gadać w samochodzie. A poza tym jest jeszcze taka kwestia, że możecie po prostu pooglądać przy okazji o tutaj piękny Białystok, piękną polską pogodę. Po prostu dzisiaj praktycznie padał śnieg z deszczem, sam deszcz, ale jadę, jak to ja mówię, jadę na spacer, żeby przetestować nową zabawkę, o której trochę potem. Przede wszystkim jednak w pierwszym vlogu wiem, że czekaliście na mięso chorwackie. Jako że jestem na etapie przygotowania do podróży i idzie mi to strasznie opornie, jestem strasznie zmęczony, bo mam ostatnio dużo pracy i dużo angażuję się w różne jakieś poboczne projekty. No to na razie po prostu pooglądacie sobie takie fragmenty, kiedy ja się przygotowuję jeszcze do wyjazdu i dzisiaj między innymi wam opowiem o tym, z jakiego sprzętu będę korzystał, jeżeli będę już nagrywał te vlogi też na miejscu, co biorę ze sobą, bo to są dla mnie bardzo istotne rzeczy z racji tego, że czuję się jakimś tam twórcą. Trochę, jak widać, teraz zacząłem filmować, trochę też muzykuję. Ogólnie zawsze pracowałem w branżach kreatywnych, tak się składa, więc to jest zupełnie dla mnie normalne. Ale żeby nie było, jako że w Chorwacji już byłem, to tutaj teraz będziecie oglądać przebitki z Chorwacji, z moich dwóch wypadów, żebyście się po prostu nie zanudzili. Jeżeli będziecie w jakimś takim momencie, że nie będzie wam się chciało już po prostu oglądać tego mojego gadania, tej gadającej głowy, z przebitkami oczywiście, to w opisie będziecie mieli znaczniki czasowe, gdzie poruszam jakieś tam konkretne tematy, w konkretnym momencie będziecie mogli sobie kliknąć i ominąć moje gadanie, moje bajdurzenie, bo mam taką tendencję, żeby bajdurzyć. Natomiast dzisiaj, tak jak mówiłem, dzisiaj wam trochę opowiem nie tylko o sprzęcie, który będzie dla mnie istotny podczas tego wypadu, ale też ogólnie o tym troszeczkę sobie porozmawiamy, dlaczego w ogóle Chorwacja, dlaczego taki konkretny kierunek, czyli Dalmacja Południowa, bo myślę, że to większość z was najbardziej, najbardziej interesuje. Przy okazji chciałem przekazać pozdrowienia dla tych nielicznych, po prostu dla tej nielicznej grupy osób, która Mój pierwszy testowy vlog, czyli ten, który oglądaliście, bo notabene to był testowy vlog, bo nie wiedziałem, czy będę się dobrze czuł i będę to kontynuował. Okazało się, że było spoko, więc kontynuuję. Kilka osób przysłużyło się po prostu do tego, jak ten materiał po prostu wygląda, jak się będzie zmieniał. Dlatego tutaj pozdrowienia, pozdrowienia Michał. Mam nadzieję, że już jesteś na swoim w domu. Pozdrowienia, pozdrowienia Technokrata, Byku. I pozdrowienia dla Hubsona. Dzięki wam wszystkim za bardzo cenne uwagi. Przyjechałem na spacer. Wiem, że to brzmi bez sensu, ale jednak mieszkając blisko centrum miasta jest coś takiego, że nie możesz tak po prostu pójść na spacer. Owszem, mam jakieś tam miejscówki, które są w miarę blisko mnie, ale żeby pospacerować w jakichś takich przyjemniejszych po prostu okolicznościach przyrody, że tak to ujmę, no to <laughs> niestety trzeba gdzieś tam zawsze podjechać autem. Więc dzisiaj, właśnie, po co mi ten pas? Więc dzisiaj przyjechałem do takiego małego parku w Białymstoku, niedaleko mnie, w którym lubię spacerować, z którym mam dobre wspomnienia, bardzo dużo w sumie dobrych wspomnień, tak się złożyło. No i właśnie chciałem przetestować gimbala. Kupiłem sobie gimbal, żeby robić po prostu bardziej stabilne wideo, które się nie trzęsie. Jest to gimbal dji Osmo Mobile 4, wersja SE bodajże, jakaś tam kolejna jego inkarnacja. No i oczywiście, jak to zawsze bywa z takimi planami, można je sobie wsadzić w ponieważ znowu zaczął padać deszcz. A generalnie no nie za bardzo widzi mi się opcja testowania takiego sprzętu w deszczu, bo nie jest wodoodporny, więc no po prostu chwilę poczekam. Przy okazji sprawdzę, czy wyjeżdżając w ogóle ode mnie spod bloku, nie zniszczyłem felgi. Spadłem z krawężnika. No dobra. Mam nadzieję, że felga się nie pogięła. Zapomniałem, że jestem na podwyższeniu, że zaparkowałem na takim podwyższeniu i strasznie siekłem przednimi kołami i mam nadzieję, że nie pogiąłem żadnej felgi, bo jeżeli tak, no to będę miał dodatkową listę na mojej checkliście przedwyjazdowej do ogarnięcia. A tymczasem ja czekam, aż po prostu przestanie padać deszcz. Felgi całe? Całe chyba. Wiem, że brudne. Nie musicie pisać w komentarzach, które nie istnieją w sumie i tak na pewno. Jest spoko. Wychodzimy na spacer, bo jak widzicie przestało padać. Żartowałem, więc generalnie za chwilę no, wygląda na to, że wracam do domu. Tutaj możecie sobie zobaczyć jeden z takich ładniejszych budyneczków w Białymstoku, ale ten vlog nie będzie o Białymstoku, są inne vlogi o Białymstoku. Żartuję, nie ma innych vlogów o Białymstoku, bo nikogo nie interesuje praktycznie to miasto. Tu też żartuję, nie, Białystok jest spoko, także nie ma co się przejmować moim po prostu bezsensownym gadaniem. No ale pogoda mi nie dopisała, <laughs> więc po prostu Cóż, wygląda na to, że wracam do domu, biorę się za skończenie pracy i potem wieczorkiem do Was wrócę i już troszeczkę opowiem o konkretach. Jest 5 kwietnia. Polska wiosna. Zimą nie było śniegu, więc musi być wiosna. To jest taka tradycja, żeby w kwietniu po prostu padał śnieg i było paskudnie. A Jezu, zaraz będę musiał wysiąść z samochodu, a tyle czasu układałem włosy. Do zobaczenia. No i to jest właśnie jeden z powodów, dla których na wiosnę postanowiłem uciec do Chorwacji. Początek kwietnia. Ja tylko na chwilę po prostu wyskoczyłem do sklepu, jak wracałem, jak ten śnieg padał. I jak tylko wyszedłem, to świeciło słońce, pięknie ptaszki się odzywały. Więc po prostu jak na początek kwietnia, no to powiem szczerze tak, mam dosyć tej niestabilnej pogody w Polsce i po prostu chcę nacieszyć. Ja wiem, co powiecie, że w Chorwacji w maju to też może być różnie, że może być bardzo wietrznie, że czasami są też pory deszczowe. Ja to wszystko doskonale wiem. Ale wolę się smucić z powodu pogody tam, niż smucić się z pogody tu. No jak to wygląda w ogóle? No po prostu to jest masakra. No proszę bardzo. Ile niebieskiego nieba. Pięknego. Zaraz jakiegoś timelapsa jeszcze zrobimy tutaj, myślę. Nie no, to jest niesamowite. Wiosna w Polsce. Szok. Dzień dobry, albo w zasadzie dobry wieczór, bo ja nagrywam to wieczorem, ale wy być może oglądacie to w dzień. A prawdopodobnie nie oglądacie tego wcale. Was też pozdrawiam, ale nie wiem w jaki sposób. Ostatnio, w poprzednim odcinku zanudzałem Was swoim samochodem, więc dzisiaj pozanudzam Was trochę sprzętem, który biorę po prostu ze sobą na wypad. Dlatego jeżeli jesteś technologicznym geekiem, to może Cię to zainteresuje, a jeżeli nie, to możesz sobie odpuścić ten fragment. Zaczynając, jako że będę sporo rejestrował materiałów wideo i foto, podstawą to jest generalnie takie główne nagrywania. Dodatkowo będzie mi służyć wiernie mój trzmiel, który służy mi już od półtorej roku. Jest to pierwsza generacja Mavica Mini. W zupełności wystarczający, mały, kompaktowy rozmiar, więc też jest bardzo fajnie. Dodatkowo... Ups, to się wytnie.
Dodatkowo Canon 600D, moja stareńka amatorska lustrzanka z obiektywem Tamron, ile to było? 17-50. Podejrzewam, że będę robił trochę fot, ale nie tyle co kiedyś. Kiedyś robiłem bardzo dużo zdjęć, teraz już mi się nie chce. Smartfony są wystarczająco zaawansowane, żeby w większości warunków dało się po prostu wykrzesać z nich coś dobrego. Nagrywać będę głównie tak jak teraz nagrywam, ale tego Wam oczywiście nie pokażę, iPhone'em 13 mini. Jest to jeden z moich ulubionych smartfonów ever. Prawdopodobnie nie byłem bardziej zadowolony ze smartfona bardziej niż właśnie z tego iPhone'a. Generuje bardzo fajny obrazek, jest plastyczny, jest dynamiczny. Oczywiście w warunkach trochę ciemniejszych jest słabiej, ale wciąż jest akceptowalnie. Także będzie mi, mam nadzieję, wiernie służył, także do jakichś przebitek podejrzewam z samochodu. I jeżeli chodzi o sprzęt bliższy jeszcze wideo, to ostatni nabytek, który testowaliśmy, a raczej próbowaliśmy testować, czyli gimbal DJI om4 SE. Kolejna generacja, cokolwiek. Jestem z niego zadowolony, chociaż wciąż się go uczę, więc będę się uczył go troszeczkę na Was. A raczej na materiałach dla Was, więc przepraszam, jeśli nie do końca będę go ogarniał. Oprócz tego z takich ciekawych rzeczy, co by tu jeszcze powiedzieć. Wszystko będę składał i montował na MacBooku RM1 i dodatkowo zabieram tablet. Będę potrzebował go przede wszystkim nie tylko do montażu, ale jako drugi ekran w pracy, ponieważ no jednak na małym 13-calowym ekranie pracować w sumie można, ale można lepiej, więc podstawowa generacja 8 iPada. Oprócz tego jakieś bzdety typu kap, który sprawi, że będę miał więcej portów i będę mógł podłączyć więcej urządzeń, bo jak pewnie niektórzy z Was wiedzą, MacBook RM1 jest upośledzony, potrzebuje pomocy, naprawdę pilnej, bo ma tylko dwa porty do wykorzystania, z czego prawie cały czas jeden służy do ładowania. Oczywiście dysk SSD, żeby móc po prostu szybko, szybko działać, jeżeli chodzi o montaż. Tutaj montuję jeszcze, kończę pierwszy odcinek, który w sumie już obejrzeliście. Żartowałem. I teraz tak, do odsłuchu głośniczek na Bluetooth Ultimate Ears Wonderboom, a nawet dwa głośniczki, bo fajnie się parują w stereo, bardzo przyzwoita jakość dźwięku. Polecam. Do tego, gdyby zaszła inna potrzeba, słuchawki też na Bluetooth Huawei FreeBuds 4i. Najlepszy stosunek ceny do jakości moim zdaniem i nawet da się słuchać w nich muzyki. Fajnie.
Oprócz tego słuchawki dokanałowe Logitech G333. Po co kolejne słuchawki? No wbrew pozorom biorę je dla mikrofonu. Poczyniłem pewne testy i już wiem, że potrzebuję dodatkowego mikrofonu w samochodzie, a mój obecny jest po prostu dziadowski. A te słuchawki mają naprawdę genialny mikrofon. Zdziwicie się, albo się nie zdziwicie, jak potrafi brzmieć głos z tego właśnie mikrofonu. Będę śmigał też w smartwatchu. Zawsze byłem przeciwnikiem, może nie tyle przeciwnikiem, co śmiałem się trochę ze smartwatcha, ale to było wiele lat temu, kiedy jeszcze po prostu te urządzenia kulały, nie wiem, ich bateria wytrzymywała jedną dobę. Pozdrawiam Apple. Nie jest to Apple tym razem, tylko Amazfit GTR 3 Pro. Dopiero się zapoznajemy, ale na razie jest spoko. I do tego co jeszcze? I do tego, żeby przyjemniej się pracowało, mała klawiaturka kompaktowa Logitech MX Keys Mini. Świetna, dużo lepsza niż standardowa klawiatura w laptopie. Bardzo polecam. I też od Logitecha MX Master 3 wersja dla Maca. To jest najlepsza mysz, z jakiej kiedykolwiek w życiu korzystałem. Ma świetny ergonomiczny kształt, niestety tylko dla praworęcznych, dla leworęcznych wersji nie ma. Dodatkowa rolka z boku, dodatkowe przyciski, dodatkowy przycisk pod kciukiem na podpórce, magnetyczny scroll, który po prostu zapiernicza, jak go puścić. Przede wszystkim świetna myszka dla wszelkiego rodzaju twórców. Świetnie się sprawdzi, jeżeli chodzi o pracę w programach muzycznych, wideo, fotograficznych i ogólnie w pracy biurowej, nie wiem, na arkuszach kalkulacyjnych, dosłownie na wszystkim, o czym sobie tylko wymarzycie. Bardzo polecam. Kocyk, tak, też biorę kocyk. Wiadomo, każdy twórca wie, jak w procesie twórczym kocyk jest bardzo ważny. No i taki bonus, chociaż to jest masakra, powiem szczerze. Zastanawiam się, jako że jadę samochodem, czy wziąć mój kontroler MIDI i spróbować, przynajmniej spróbować trochę pokomponować w trakcie. To jest Akai MPK Mini generacji trzeciej. Bardzo fajny sprzęt, chociaż jak na wersję mini bardzo wąskie klawisze. Tak komponuję trochę i na początku był w ogóle taki ambitny plan, ups, żeby komponować też podkłady na bieżąco, takie jakieś podstawowe muzyczne pod moje vlogi, ale wiem, że to już będzie zbyt ambitne i wiem, że nie podołam. Znam siebie i podejrzewam, że będę miał jednak mimo wszystko mało czasu na dodatkowe komponowanie, ale w międzyczasie być może jakiś tam pomysł po prostu do głowy wpadnie, więc kto wie. Więc moje dziadostwo przedstawia się mniej więcej tak. Cieszę się, że mogłem Was tym pozanudzać i do zobaczenia wkrótce.